No to rozpoczynamy nową serię na naszym kanale Ranking WrOOOM TV. Na pierwszy ogień idą kierowcy Formuły 1. Przed wami pięciu kierowców królowej motorsportu, którzy mają najwyższy odsetek zwycięstw w stosunku do startów. Na miejscu piątym Lee Wallard ze średnią zwycięstw 33,33%. Amerykański kierowca startował w wyścigach Formuły 1 trzykrotnie i raz wygrał. Było to w 1951 roku na torze Indianapolis. Zawody te wówczas były częścią Mistrzostw Świata. Krótko po zwycięstwie kierowca miał wypadek podczas wyścigu. Nigdy później nie wziął już udziału w zawodach. Na miejscu czwartym Bill Vukovich, The Mad Russian, jak mówiono o Vukovichu, podobnie jak Wallard, rywalizował tylko podczas wyścigów Indianapolis 500. 6 razy startował i 2 razy wygrał, w roku 53 i 54. Rok później, również na torze Indianapolis, zginął. Był uznawany za jednego z najwybitniejszych kierowców w owym czasie.
Vukovich smashes into them at 150 miles an hour. Twisted wreckage and searing flame end Bill's life in a series of blazing somersaults. Seven other drivers are injured.
Miejsce trzecie, a tutaj Jim Clark ze średnią wygranych 34,25%. Brytyjczyk stawał na starcie wyścigu F1 73-krotnie i aż 25 razy wygrywał. Był dwukrotnym mistrzem świata Formuły 1. Clark zginął tragicznie podczas wyścigu Formuły 2 na torze Hockenheim. Eksplozja opony w najszybszym punkcie trasy spowodowała, iż prowadzony przez Szkota Lotus rozbił się na drzewie. W miejscu tragedii postawiono malutki krzyż z wyrytą datą śmierci Clarka. To jeden z najbardziej emocjonalnych symboli w świecie motosportu. Miejsce drugie, a tutaj Alberto Ascari ze średnią zwycięstw 39,39%. Aż 13-krotnie Włoch wygrywał zawody Formuły 1, a stawał na starcie 22 razy. Był dwukrotnym mistrzem świata w 52 i 53 roku. Zginął na torze w roku 55, testował wówczas nowy samochód Ferrari na torze Monza. Rozbił się na jednym z ciasnych zakrętów, który nosi dziś jego nazwisko – Variante Ascari.
No i miejsce pierwsze najskuteczniejszych kierowców Formuły 1 z najwyższym odsetkiem zwycięstw do startów. Juan Manuel Fangio, 46% i 15 setnych. El Maestro, jak mówili o nim współcześni, czyli mistrz. Choć mówiono też o nim El Checo, czyli krzywonogi. Argentyńczyk wystartował w 52 wyścigach Formuły 1 i aż 24 razy wygrywał, co dało mu 5 tytułów mistrza świata w roku 51, 54, 55, 56 i 57. Fangio jest też kierowcą z najwyższym odsetkiem pole position do startów, aż 55% i 77 setnych. Jest uznawany za jednego z najwybitniejszych kierowców Formuły 1. Z ciekawostek warto powiedzieć, że Fangio został porwany przez ludzi Fidela Castro podczas zawodów na Kubie w 1958 roku. To był ranking WrOOOM TV. Czekamy na Wasze opinie, pomysły, jakie rankingi chcielibyście zobaczyć i oczywiście namawiamy Was do subskrybowania naszego kanału oraz lajkowania nas na fanpage'u.